Takie rzeczy w lesie. No ja nie wiem. Patologia. Wszyscy ludzie serca nie mają. No nie no, wyrzucają co popadnie. Ja nie wiem. No. Nie no, kurczę. To już jest przesada. O, żubr, tylko w puszczy.
No, przepraszam, przepraszam, proszę pana.
Tak, tak. O co chodzi?
Może mi pan powiedzieć, którędy dojdę do Wielowsi?
Do Wielowsi. Proszę pana. Jeżeli Wielowieś znajduje się na zachodzie, a północ jest tam, jak to widać po to o tym porastającym mchu na tym drzewie, to zachód jest gdzie? No właśnie tam, czyli niech kieruje się pan w tamtą oto stronę.
A dziękuję, dziękuję bardzo.
A proszę bardzo, proszę.
Dziękuję, dobry człowieku. Dziękuję.
Oszust! Oszukista!
Co robisz?
Strzelam z łuku.
Robiłeś to kiedyś?
A co w tym trudnego?
Leci pięknie telemark zrobiony. O, cześć Piotrek!
Cześć, Artur.
Na co ty łowisz?
Na kiełbasę.
Na kiełbasę?
No, na, na grubszą rybę.
O kur... Piotrek, chyba coś ci dzisiaj nie bierze tą kiełbasę. Ej, ej! O kurczę, rekin! Szybko! Szybko, bo ucieknie!